Cześć kochani. Chciałam się z wami połączyć z niesamowitego miejsca, do którego trafiłam. Zupełnym przypadkiem <laughs> chyba znowu muszę powiedzieć, no w sensie, w sensie nieplanowane to znowu jest. Jestem w miejscu, które jest osadą e, takich e, native e, no Indians chyba tak mogę powiedzieć. E, to jest e, miejsce, które należy do e, Światowego Dziedzictwa Kultury, jednego z tych miejsc. E, to jest oaza e, Taos Pueblo e, w Nowym Meksyku, przy miasteczku Taos. E, to są takie właśnie historyczne, stare e, budowle w tym lokalnym stylu. Jeszcze tego nie zwiedzałam, jest godzina ósma rano. Otwiera się to miejsce o godzinie dziewiątej, więc ja tu jestem przed czasem. A jestem przed czasem dlatego, że jest dzisiaj Niedziela Miłosierdzia Bożego i oczywiście wybierałam się do kościoła, będąc w miasteczku Taos. I trafiłam na kościół, który jest też właśnie zabytkiem, stary, przepiękny, maleńki, w indiańskim stylu kościół, w którym odbywają się msze w niedzielę, tak? Więc przyszłam do tego kościoła na siódmą rano dzisiaj, w to wyjątkowe absolutnie święto. Jeżeli ktoś jest ciekawy, dlaczego to święto Miłosierdzia Bożego jest tak wyjątkowe, to war- warto się dowiedzieć, no, dla katolików zwłaszcza. Jedyny taki dzień w roku, kiedy po przyjęciu komunii wszystkie nasze stare zaległości zostają wymazane. To jest niesamowite, to jest aż takie właściwie nie do pojęcia, jak się nad tym człowiek zastanowi. W każdym razie, korzystając z okazji, że jestem w tak niesamowicie przepięknym miejscu, czekając sobie, jeszcze tutaj nikogo nie ma, to pomyślałam, że podzielę się z wami czymś, co, co już chciałam od jakiegoś czasu zrobić, a mianowicie tym, dlaczego podróżuję w taki sposób, w jaki to robię. Czyli nie tylko bez planu, no, nocując w samochodzie w tej chwili, tak? I parę osób mnie pytało wcześniej, czy się nie boję w taki sposób podróżować, tak? Nawet ktoś mnie zapytał, czy mam broń ze sobą. I powiem wam, wtedy jak się zastanowiłam nad tym, to sobie pomyślałam, tak, ja mam broń ze sobą. Moją bronią w podróży jest wiara i jest ufność w to, że, że będzie dobrze i prośba o to, żeby było dobrze.
Generalnie jak jeżdżę w różne miejsca, bo to już nie jest od teraz, zaczęłam chodzić do różnych kościołów i to jest właśnie to, co mi tak najbardziej jakby daje poczucie tego, że jestem w domu, gdziekolwiek jestem. A pierwszy raz doświadczyłam tego parę lat temu, jak byłam pierwszym razem w Kostaryce. To było takie malutkie miasteczko pod wulkanem. I tam właśnie weszłam do kościoła, poszłam na mszę. Msza była po hiszpańsku. I pierwszy raz zdałam sobie sprawę, zobaczyłam tak naocznie, że ta msza wygląda wszędzie tak samo, czego ja wcześniej jakby nie procesowałam w głowie, nie zdawałam sobie z tego sprawy. No forma mszy oczywiście jest taka sama, tak? Ja wtedy w telefonie sobie sprawdzałam czytania. To było już dobrych parę lat temu, to było z sześć czy siedem, czy nawet osiem lat temu, jakoś tak. Właśnie czytania sprawdziłam w telefonie i czułam, że ja uczestniczę w pełni w tej mszy. Pomijam już, to było ciemno, to było takie maleńkie miasteczko. Ja dopiero tam przyjechałam i tak rozeznawałam to miejsce w ogóle. A jak weszłam do kościoła, zobaczyłam zdjęcie siostry Faustyny, zdjęcie naszego papieża, Polaka, tak? I mówię, kurczę, jestem w domu. I od tego czasu, kiedykolwiek jestem na wyjazdach, oczywiście w niedzielę chodzę do kościoła, tak w różnych miejscach, ale chodzę też do różnych kościołów, nie tylko w niedzielę. Jak mijam jakie kościoły, jakieś kościoły, to wchodzę do nich też. Czasami idę na mszę w tygodniu i powiem wam, daje mi to kompletne poczucie przynależności bez względu na miejsce. Dlatego też ja się jakby, jak czasami ktoś mnie pyta, jak będziesz spędzała święta, no tak jak teraz spędzałam święta wielkanocne też na wyjeździe. Dla mnie najważniejszym elementem świąt jest msza, tak? Więc gdziekolwiek znajduję kościół, to po prostu do niego idę i przeżywam święta tak, jak mają być przeżyte i nie czuję się wyizolowana. I tak samo jeżeli chodzi o podróż, ja bardzo proszę o opiekę w podróży, robię to codziennie, no bo bywam w różnych miejscach, ja tego wyjazdu w ogóle nie planuję. Idę kompletnie z prądem, o tym już mówiłam parę razy, o, idę z takim prądem jak ta rzeczka tutaj płynąca właśnie sobie. Uwielbiam to, powiem od razu. No a poza tym miejsca, w które trafiam w tym, w tym ostatnim czasie, tym bardziej, no wyprowadziłam się półtora roku temu. Od roku tak właściwie jestem totalnie w podróży, bo miałam przerwę w Polsce, ale cały, cały ten czas niczego nie planuję i powiem wam, że miejsca, w jakie trafiam, te niesamowite widoki i to właściwie no, cały czas, ja nie, koloru, nie koloryzuję tych, tych moich relacji.
Ilość piękna, którą mam okazję doświadczać, po prostu czuję, że powinnam, powinnam totalnie pokazywać, komu ja uważam, że to zawdzięczam. Ja to absolutnie zawdzięczam Panu Bogu. Ja naprawdę, to jest tak ważny dla mnie element w podróży i tak dużo mi dający, dużo spokoju, tak? Czasami no pomijam już właśnie to, jak to się pięknie planuje wszystko samo, <laughs> bez mojego udziału, ale też no, te elementy na przykład takie, jak gdzieś zaparkuję czasami, tak? Czy to jest dobre miejsce, czy ja się tam czuję swobodnie, czy będzie bezpiecznie i tak dalej. Jakby nie zastanawiam się nad tym aż tak, bo to wszystko oddaję prowadzeniu Pana Boga. I wierzę i ufam, że będzie dobrze i że będzie bezpiecznie. I dzięki temu właśnie pozwalam sobie przekraczać te granice i pozwalam sobie właśnie na taki, takie trochę lekkoduszne podejście, jeżeli chodzi o plany, bo właśnie wierzę, że, że wszystko się układa tak, jak ma się układać, tak? No i właśnie takie sytuacje jak tutaj, tak, to trafienie do tego przepięknego kościoła na święto Miłosierdzia Bożego, na pewno to zapamiętam, tak? Wczoraj byłam w innym kościele, też pięknym, też historycznym, też to zapamiętam. Święta wielkanocne, też byłam przy kanionie jakimś, tak? To są takie, no, takie miejsca, które ja chłonę. Ja naprawdę te rzeczy chłonę jak gąbka. Nie mam tego, nie mam tego absolutnie dosyć. Chce mi się ciągle więcej i dalej. Sama nie wiem, w którą stronę mnie to zaprowadzi, ale też właśnie nawiązując do tego, bo są osoby, które mnie pytają, no jak ty myślisz, w którą stronę twoje życie idzie i tak dalej. No też mi te myśli przychodzą do głowy. Nie wiem. Nie wiem. Wiem na pewno, że na tym etapie życia inaczej bym sobie to wyobrażała wcześniej. Natomiast czy coś mi doskwiera tutaj? Nie. Ja absolutnie jestem bardzo wdzięczna za, za właściwie każdy dzień tego wyjazdu. I, i dlatego właśnie też się nie zastanawiam nad tym, w którą stronę to wszystko idzie. W tej chwili pomieszkuję w samochodzie. Dzięki Bogu nie muszę, tak? Mam miejsce jedno i drugie, w którym mogę być, tak? I do którego mogę wrócić, więc to jest duży komfort psychiczny, ale całej reszty nie planuję po prostu. Dlaczego? Dlatego, że zawierzam to komu, komu powinnam, tak? Temu, komu powinnam. Więc dzisiaj przy Niedzieli Miłosierdzia Bożego i przy tym przepięknym miejscu pomyślałam, że się tym podzielę. Właśnie dlaczego tak łatwo mi się podróżuje i kto jest Absolutnie no, głównym uczestnikiem moich wszystkich wypraw i dzięki komu uważam, trafiam w te nieprawdopodobne miejsca. No, naprawdę trafiam w absolutnie nieprawdopodobne miejsca, uważam, i, i to jest takim pięknym ciągiem i naprawdę mam nadzieję, że, że nic się złego nie będzie działo, że, że dalej tak będzie. A już kończąc, taka ostatnia myśl, jak jestem w naturze zwłaszcza, tak, albo w takich miejscach, no to też e, uważam, że to jest natura. Dla mnie przebywanie w takich miejscach to jest jak modlitwa. Naprawdę, jestem notorycznie zachwycona naturą, formami, kształtami, kolorami, zapachami, bo to też jest jakby coś, co zauważam, tak? To jest po prostu ogrom piękna, jest tak nieprawdopodobny i świat na, na tej skali nawet, w której ja go doświadczam, jest tak nieprawdopodobnie piękny, dostępny dla każdego, że dla mnie to jest też forma modlitwy i dlatego też, dlatego też dalej idę w tą stronę, bo mam autentyczny taki głęboki głód zwiedzania, poznawania, doświadczania tego, nawet właśnie takich poranków, tak jak siedzę. No jest, jest tu przepięknie, tak? Jest absolutnie przepięknie. Dlatego jestem bardzo wdzięczna za to i y, chcę pokazywać właśnie, komu y, zawdzięczam te, te piękne doświadczenia z wyjazdów. Bo y, no, jak się zwróci do, y, do Pana Boga, to się dobre rzeczy dzieją w życiu y, i we wszystkim, tak? Tak jak się mówi, jak się postawi, y, gdzie Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na swoim miejscu. Y, więc y, właśnie, no. Mam nadzieję, że tak zawsze będzie. No a tutaj pozdrowionka, kochani, jeszcze raz z osady Taos Pueblo w Nowym Meksyku. Przepięknie, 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 przepięknie. Pozdrowionka, do usłyszenia, kochani. Pa, pa.